Czy w zimowej wyprawie na K dwa mają brać udział tylko Polacy, czy bardzo realnie bierzecie pod uwagę zaproszenie innych znakomitych himalaistów z zagranicy?
W tym roku bardzo mocno się nad tym zastanawialiśmy przy osłabionym składzie, czy właśnie nie sięgnąć, nie zapytać po kogoś z zagranicy, po wspinaczy, którzy no też wiedzą, co robią i, i byliby z pewnością wzmocnieniem. Zajmował się tym Krzysiek, dzwonił, pisał do, do różnych wspinaczy. Także rozwali, rozważaliśmy taką opcję. Natomiast finalnie postanowiliśmy zupełnie odwołać wyprawę. To jest w ogóle pomysł Krzyśka sprzed wielu, wielu lat, żeby K dwa, ostatni niezdobyty ośmiotysięcznik, na, na, na K dwa pojechała wyprawa międzynarodowa, tak jak on to powiedział, lodowi wojownicy z całego świata.
Ale jednocześnie zależy mu na tym, żeby to polska biało-czerwona flaga znalazła się na szczycie.
Mi też zależy i cel jest taki, żeby zrobić wszystko, żeby to była polska wyprawa. Natomiast no, trudno w tym momencie wykluczać wzmocnienia składu, ale mamy czas, mamy te wyprawy przygotowawcze i na razie koncentrujemy się na tym, żeby to była polska wyprawa, żeby ten skład był mocny, odpowiednia liczba doświadczonych himalaistów mogła pojechać.
Czy Denis Urubko dostanie zaproszenie na kolejną wyprawę Polaków na K dwa?
Denis Urubko jest Polakiem, jest jednym z najlepszych himalaistów.
Jako, oczywiście jako polski obywatel. Mhm.
Tak. Jednym z najlepszych himalaistów na świecie i nie rozmawiamy o nazwiskach, ale absolutnie na tym etapie nie można tego wykluczać. Z Denisem mamy kontakt właściwie na bieżąco. Jeżeli przyjdzie moment wyboru składu, będziemy się tak finalnie zastanawiać, dopasowywać to do też reszty ekipy, ale to jeszcze nie ten moment.
No dobrze, ale jak oceniasz szansę na to, że on na przykład zostanie zaakceptowany jako członek takiej wyprawy przez zarząd P Z A, biorąc pod uwagę całe to zamieszanie, które miało miejsce na poprzedniej wyprawie?
Nie wiem, co na to zarząd, natomiast wiem, że wymaga to wcześniejszych spotkań, ustaleń pewnych rzeczy. Jeżeli to ustalimy, damy sobie słowo, powiemy, jak ma być, jak ma wyglądać. Jeżeli wszyscy to zaakceptujemy, ma tam pojechać team, zespół, a nie grupa ludzi, którzy każdy ma swoją koncepcję. Ustalimy to, jeżeli on znajdzie się w tym składzie i, i, i będziemy w stanie się dogadać co do strategii, koncepcji i w ogóle składu, to w tym momencie nie widzę przeciwwskazań. Natomiast wszystko przed nami.
No właśnie, najpierw trzeba się dogadać co do strategii. Zacytuję słowa Denisa z wywiadu dla sport kropka p l sprzed kilku dni. On powiedział: mogliśmy się pokłócić o sport tam wysoko, ale tu nisko się dogadujemy. Nie chowamy do siebie żalu. Co wcale nie oznacza, że się znów nie pokłócimy przy jakiejś okazji o sport. No zabrzmiało trochę jak ostrzeżenie.
To jest grupa indywidualistów. Zakładam, że każdy ma już spory bagaż doświadczeń w górach wysokich na ośmiotysięcznikach. W związku z tym każdy jest samodzielnym, niezależnym wspinaczem. Sztuką jest wypracowanie tego kompromisu i wspólnej strategii. To jest coś, co musi się zadziać tutaj przed wyprawą. To jest potrzebne po to, żeby to sobie tam na miejscu uniknąć tych nieporozumień. Ustalić to tutaj, dać sobie słowo, pojechać i realizować plan. Oczywiście na miejscu można go korygować w zależności od sytuacji, momentu, natomiast z tym planem trzeba pojechać, z tymi zasadniczy, zasadniczymi rzeczami ustalonymi tutaj, pojechać już tam.
Przed rokiem znaleźliście się na ustach całej Polski w związku z akcją ratowniczą na Nanga Parbat, w której udało się uratować życie Elisabeth Revol. Teraz zbieracie kolejne nagrody, kolejne wyróżnienia. Jak do nich podchodzisz?
Bardzo się cieszę, ale zawsze y, otrzymując jakąś nagrodę, mając okazję opowiedzieć o tym, y, podkreślam y, to, co jest sednem sprawy. Nie byłoby naszej czwórki, gdyby nie cały zespół pod K dwa. My byliśmy tylko na szpicu tej akcji. Nie byłoby tej akcji, gdyby nie zaangażowanie dziesiątek osób w różnych państwach. W Pakistanie, w Polsce, we Francji, we Włoszech, w Irlandii. My polecieliśmy, my byliśmy na ustach mediów, natomiast nie mielibyśmy szans, gdyby nie ci wszyscy ludzie i trzeba o nich mówić, trzeba podkreślać, że to jest akcja wielu, kilkudziesięciu osób tak naprawdę. My byliśmy na szpicy, tak zadecydował kierownik, wybrał naszą czwórkę. W bazie z naszej wyprawy chęć uczestnictwa w tej akcji zgłosili wszyscy, mogło lecieć tylko czterech i tak to wygląda. Cieszę się z nagród, cieszę się z tego zainteresowania himalaizmem. To jest pozytywne w kontekście przyszłości, natomiast też pamiętajmy, że jak mówimy o akcji, to akcja zakończyła się połowicznym sukcesem. Został tam Tomek i zawsze też trzeba o tym pamiętać i zawsze trzeba też o tym wspominać.